Witaj na kanale Solverize. Mamy kolejne zadanie z funkcji kwadratowej. Dana jest funkcja f od x to się równa x kwadrat minus trzy. Znajdź miejsca zerowe funkcji g od x to się równa, no i ten napis to się czyta część całkowita f od x, gdzie część całkowita liczby a oznacza największą liczbę całkowitą, nie większą od a. Ta część całkowita bywa też nazywana cechą, cechą liczby, ale to jest takie starsze słowo, natomiast całkiem współczesne słowo wśród informatyków to jest podłoga. Może tak śmiesznie, ale oni mają taką komendę w programowaniu, która po angielsku nazywa się floor, floor, podłoga, więc tak sobie mówią podłoga. Może być też sufit. Dlaczego to jest podłoga? Dlatego, że część całkowita, tak mówiąc matematycznie, no właśnie tu jest wyjaśnione, co oznacza. Oznacza największą liczbę całkowitą, nie większą od a, czyli chodzi o to, że trzeba ściąć liczbę w dół, dlatego właśnie podłoga, nie w górę zaokrąglić, tylko w dół do najbliższej całkowitej. Mogą być jakieś przykłady tutaj, na przykład część całkowita trzy przecinek jeden to będzie trzy, dlatego że trzy jest liczbą całkowitą. Koniecznie wynik tutaj musi być liczbą całkowitą i to największą możliwą liczbą całkowitą, która nie przekracza a. No więc w przypadku trzy przecinek jeden to jest trzy. Należy ściąć tą część ułamkową do najbliższej całkowitej. Oczywiście jeżeli liczba jest całkowita, to pozostanie bez zmian. Na przykład część całkowita dziesięć to będzie dziesięć, część całkowita zero to będzie zero, yy, prawda? Ale też w ujemnych możemy być trochę zaskoczeni, bo część całkowita na przykład minus dwa przecinek cztery to będzie minus trzy. Dlaczego? Dlatego, że gdybym dał minus dwa, to minus dwa jest większe niż minus dwa i cztery dziesiąte. Wobec tego no nie byłoby w dół, prawda? Jeśli chcę zaokrąglić w dół do najbliższej całkowitej, to muszę napisać minus trzy. Więc o tym ścinaniu części ułamkowej to, to, to dotyczy liczb dodatnich. Natomiast w przypadku liczb ujemnych, no po prostu trzeba zrównać do dołu, do najbliższej całkowitej. To będzie największa liczba całkowita, która nie przekracza tego a. To jest właśnie część całkowita. No i teraz my mamy znaleźć miejsca zerowe funkcji g. No to nic innego nie możemy napisać, tylko g od x to się równa zero, prawda? No i teraz tutaj mamy część całkowitą f. Część całkowita f od x musi się równać zero, czyli jakby ta wartość f od x ścięta w dół do najbliższej całkowitej musi być ścięta do zera. No to znaczy, że ona musi troszeczkę wystawać ponad zero, czyli na pewno musi być większa lub równa zero, ale nie za bardzo, bo gdyby już było jeden czy więcej, no to byśmy ścięli nie do zera, tylko co najmniej do jedynki, prawda? Więc jeżeli chcemy ściąć do najbliższej całkowitej do zera tą wartość f od x, no to znaczy, że f od x musi się mieścić między zerem a jedynką. Może być zero, bo wtedy część całkowita z zera to będzie zero, ale nie może być jeden, no bo część całkowita z jednego byłoby jeden już.
Wobec tego ten warunek, który mamy w zadaniu jako miejsce zerowe funkcji g, my sobie przetłumaczyliśmy na taki znajomy, bardziej oswojony warunek, właśnie taką podwójną nierówność. Czyli f od x musi być większe lub równe zero, więc tutaj sobie napiszmy x kwadrat minus trzy większe lub równe zero i z drugiej strony f od x, czyli x kwadrat minus trzy musi być mniejsze od jeden. I teraz już myślę, nie ma żadnego problemu z rozwiązaniem takich nierówności. Tu sobie rozłóżmy ze wzoru skróconego mnożenia i oczywiście y, obliczymy miejsca zerowe tego wyrażenia, no to przyrównamy nawiasy do zera, to będziemy mieć pierwiastek z trzech minus pierwiastek z trzech. Ramiona paraboli będą skierowane w górę, czyli sobie tak mniej więcej to narysuję. Tutaj zaznaczam te miejsca zerowe, no i znak nierówności jest taki, że ma być większe lub równe od zera. Wobec tego szukam fragmentów wykresu, które są położone powyżej osi x lub na osi x. Mam większe lub równe zero. No to odpowiada to tutaj temu obszarowi takiemu, gdzie chcę to zrzutować na oś x, czyli x, które są rozwiązaniami tej nierówności, to są takie x od minus nieskończoności do minus pierwiastka z trzech włącznie z nim, suma od pierwiastka z trzech do plus nieskończoności. No i teraz mamy drugą nierówność analogicznie, tutaj mamy x kwadrat minus cztery jest mniejsze od zera. Oczywiście znowu sobie mogę rozłożyć ze wzoru skróconego mnożenia, no i e, wiem, gdzie się zerują te nawiasy, pierwszy w dwójce, drugi w minus dwójce. Ramiona paraboli również są skierowane do góry. Zaznaczam miejsca zerowe, ale teraz będzie mnie interesować obszar położony pod osią x, bo wartości tej funkcji, tego, tego trójmianu, no te, tej funkcji kwadratowej są mniejsze od zera, więc kreskuję sobie ten obszar i odpowiada temu właśnie zakres xowy między pierwiastkami, czyli między minus dwa a dwa. Czyli tu napiszemy sobie x należy do przedziału otwartego, bo nie ma lub równe, od minus dwa do dwa. No i teraz musimy jeszcze skombinować te dwa zbiory ze sobą i będzie oznaczało część wspólną tych zbiorów. No to sobie już tutaj zaznaczamy minus dwa, minus pierwiastek z trzech, pierwiastek z trzech i dwa. No i lecimy na przykład na ciemnozielono. Tutaj będzie od minus pierwiast nieskończoności do minus pierwiastka z trzech razem z nim i od pierwiastka z trzech do plus nieskończoności. To jest ten pierwszy zbiór, no a drugi sobie weźmy na przykład na pomarańczowo od minus dwa do dwa, trochę wyżej i bez tych punktów. No i widać, gdzie jest część wspólna, to, to tam właśnie są te xy, które będą spełniały obydwa warunki jednocześnie, czyli możemy już teraz sformułować odpowiedź. Słuchajcie, to jest odpowiedź, to są miejsca zerowe tej funkcji g, jest ich nieskończenie wiele. Są to wszystkie liczby z takiego zbioru. Przedział otwarty lewostronnie od minus dwa do minus pierwiastka z trzech, tu prawostronnie domknięty. W sumie z przedziałem i tu lewostronnie domknięty od pierwiastka z trzech do dwóch i tu w dwójce otwarty. No więc to To są po prostu miejsca zerowe. Myślę, że to jest logiczne, bo ta część całkowita, ona nam zetnie te wartości ułamkowe, które są między zerem a jedynką, zetnie nam do zera, no i funkcja g się wyzeruje, a więc to będą miejsca zerowe funkcji g. Bardzo serdecznie zapraszam Cię do kolejnych filmów.